Witam serdecznie, moim gościem Sławomir Mordarski, Rejs Nowy Sącz.
Witam.
Sławek, dzisiaj trudne warunki, pogoda deszczowa. Czy szukałbyś tu jakiegoś usprawiedliwienia w tym remisie, że pogoda przeszkadzała, czy jednak obydwie drużyny miały takie same warunki?
Abs- Absolutnie pogoda nie przeszkadza. Ja wywodzę się ze sportu wodnego, to tym bardziej z kajakarstwa. Także warunki są identyczne jak dla nas, jak i dla przeciwników. Także absolutnie nie mogę zrzucić tutaj na warunki atmosferyczne.
Remis. Czy to dobry wynik, czy spodziewaliście się trzech punktów?
No zdecydowanie spodziewaliśmy się trzech punktów, no bo jeśli walczyć, to przynajmniej z tymi drużynami w takim zasięgu naszym, wiadomo. Mamy swoje lata, nie możemy złapać swojego rytmu, ewidentnie od początku nam coś nie idzie. Liczymy, że gdzieś tam złapiemy rytm gry i gdzieś to już zazębi. Dużo mamy niecelnych podań, strat. Czekamy, aż w końcu zazębi, nie poddajemy się.
Gorc Ochotnica. Ten sezon naprawdę bardzo dobrze się prezentują i wiele drużyn podkreśla, że to nie będzie taki zespół jak kiedyś, który dostarczał, mam nadzieję, że się nie obrażą, tych punktów. Dzisiaj śmiało walczą z każdym.
Oczywiście y, przypuszczam, że no wciąż jesteśmy przecież aktualnymi zwycięzcami tej ligi i myślę, że każdy na nas się tutaj bardziej jakoś przygotowuje, ostrzy zęby, żeby z mistrzami wygrać. No w tym sezonie dość łatwo im to <laughs> przychodzi niestety, ale mam nadzieję, że się odkujemy jeszcze w tej rundzie.
Uważasz, że są inni faworyci do zwycięstwa, mówię o pierwszym, o pierwszym miejscu niż wy, czy jeszcze nadgonicie tą rywalizację?
No, no, przed rozpoczęciem ligi e, powiedzieliśmy sobie, że ciężko będzie obronić tytuł, wiadomo, no, mamy swoje lata, jesteśmy najstarszą drużyną tutaj. Tutaj dużo wzmocnień widzimy, młodszo, młodszych chłopaków doszło do gry. Myślę, że Planet Car, Olimp, także myślę, że chyba ta dwójka tutaj będzie decydowała.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.